Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogatowski, a dzisiaj przetestujemy sobie po długiej nieobecności tryb 3 vs 3. Jako że w sumie na ostatnich odcinkach testowałem właśnie i dwójki, i nawet jedyneczki rankedowe się trafiły. Tak dzisiaj przyszedł czas na trójki, żeby zobaczyć, jak to się, z czym to się jadło. Tak naprawdę, o kurczę, tutaj do samego końca asystowałem piłce, aczkolwiek jej nie palnąłem niestety. No tak jest, no to trzeba brać pod uwagę, że właśnie to, czego mi brakuje, to jest rozegranie. Żeby cały czas w tempo dobrze wjeżdżać, żeby to dobrze chwytać i żeby trafiać te piłki na 100%. To brakuje mi tego rozegrania, no bo wiecie, no tak jak wspominałem ostatnio, zapewne no grałem tyle co podczas nagrywek, ale od razu informacja, że jeżeli chcielibyście faktycznie zagrać, bo widziałem, że parę osób się tam zgłosiło w te 1 na 1, to napiszcie proszę was na Discordzie, tylko nie wiem czy do mnie na PW, bo to PW mam jakieś tam zablokowane i się trzeba przebijać przez tonę po prostu wiadomości spamowych. Może wejdźcie do mnie na Discorda, jeżeli jeszcze nie jesteście i może tam po prostu, wiecie, napiszcie w kategorii Rocket League, że zgłaszam się jakby co do zagrania, no bo ja bym szukał kogoś, z kim mógłbym zagrać albo w piątek, albo w sobotę wtedy, żeby odcinek na niedzielę był, nie? Oczywiście mogą to być godziny poszkolne, że tak powiem. Teraz powrót do szkoły, więc wszystko jest jasne. Czy porobotowe też. Jakby to ktoś po prostu do roboty chodził, to może tak być. Dobra, i nie ma niczego. No nic, na razie wiecie, 3 na 3, jak to są randomy, casuale, to po prostu czasem może być ciężko, żeby coś się więcej tu wydarzyło. Po prostu ludzie sobie jeżdżą, ludzie sobie odbijają piłeczkę, nic się nie dzieje. O, teraz możemy zdupcyć sytuację, chociaż mój wyratował, ja ją jeszcze próbuję przebić gdzieś dalej. Bez buścika, zero buścik gaming. Niestety, na ten moment. Powinniśmy wjeżdżać w te drobne. Dobra, to poleciało za daleko, za daleko, żeby ktoś z nich to przyjął do normalnej akcji, ale nasz tutaj zrobiłby niestety wilczą przysługę normalnie, wpychając mi to do bramki. Ale na szczęście tak się nie wydarzyło. Dobra, próbujmy, próbujmy dalej. Oj, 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 niedobrze, przecież tutaj ciężko będzie, halo. Jeden, drugi, trzeci. Oj, znowu przysługa dla drużyny przeciwnej stworzona została.
Dobra. No to też może być jako przysługa uznane, ale załóżmy, że nie. Jakieś przyspieszenie zrobiliśmy. No ja się boję do ataku w ogóle z nimi jechać trochę, tak? Przyznam się szczerze, że mam wrażenie, że wolę gdzieś na defie siedzieć, bo no im nie ufam troszeczkę, jeżeli chodzi o atak. Nie ufam im. No nie ufam im w ogóle, o cokolwiek. Nie mamy w ogóle połączenia żadnego. W te same miejsca jeździmy. O te same piłki się bijemy, ty. Dobra, zacznę wyjeżdżać. Najwyżej stracimy bramkę. O, i za moje plecy piła, ale ten za mną powinien to mieć. Dobra, odbiłem to i ktoś trzeci tutaj? Odbitka jeszcze? Cokolwiek? Cokolwiek? Dobra, kolega sam to będzie rozgrywał, okej, bez boosta jedzie, co prawda. Ale skoro wybrał taki los, no to cóż... No to niech tak będzie. Skoro tak chce. Dobra, on się nie porusza teraz. Niedobrze, niedobra to. Oj, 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 oj. I ten kolega boosta jeszcze zabrał. Bardzo niedobra to sytuacja. Dawaj, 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 dawaj. No taki mecz mówię, nic się konkretnego nie dzieje, powiem wam. Ani jedna, ani druga drużyna nie jest w stanie jakby stworzyć dobrego ataku. Kurczę, bałem się, powiem wam trochę, że mi gość to zgarnie sprzed maski. No i teraz wyszło. Piłka poszła, trzech poszło, nikogo tu nie było więcej. Aha, bo oni coś takiego zrobili. Jeden... Nie wiem, po co ten do boku tak wleciał. Ten wyjechał z bramki, próbował to palnąć, w ogóle bardzo fajny goal explosion. A ten drugi od boku, nie wiem po co jechał. Na rotacji jechałby do bramki, wiecie, i by to wybronił ten trzeci wtedy. Dobra, podasz, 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 podasz. Aj, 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 aj. Panie Pillow, może pan wróci w końcu? Bo to pan żeś tak siedzisz, siedzisz, nawrotki robisz. Dobra, nie ma nikogo na bramce przez chwilę. No niestety, proszę państwa, no 1-0, taki przypadkowy, całkowicie przypadkowa akcja się jedna wydarzyła i tak to wygląda. Pan Pillow wyszedł z gry niestety. Dobra, jakiś razy 2 exp. A, bo oni wszyscy razem grają, dlatego jest 2, 2, 1, 8. Się zastanawiałem, czy to jakieś punkty tajne, ukryte? O.
Na to wychodzi, że nie. No nic w tym meczu się po prostu nie działo. No kompletnie. U nas nawet, wiecie, oni mają 3 strzały na bramkę, ale u nas też nic się nie działo. U nas nikt nie bronił. Więc te ich strzały na bramkę po prostu były prawdopodobnie, no nie wiem, nietrafione? Czy jakby to nazwać inaczej? No po prostu nic się z tym nie wydarzyło za bardzo, nie? Więc dobra, dawaj, trzeci gościu, akceptuj dogrywkę i lecimy. A ja sobie jeszcze zapiszę tak, opcję, nie, gdzie to się save replay. Zapiszę sobie 02.09.2024, okej. Ile czasu jest jeszcze? Powiem wam, że ciężko z wyszukiwaniem było tego meczu 3 na 3. Nie chciało znaleźć za bardzo. A że tak powiem, śpieszę się, więc potrzebuję teraz to nagrać. I nie chciałbym szukać znowu drużyny przez ileś minut. No dobra. Jedziemy znowu ta drużyna, Gordon Ramsay. No przynajmniej wiem, że ci przeciwnicy, mimo tego, że grają razem ze sobą, to nie stanowią raczej większego wyzwania. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Pytanie bardziej brzmi, czy nasza drużyna sobie będzie przeszkadzać. No, w tamtym meczu nic się nie działo, po prostu. O, i teraz mój dobija i mamy to. No, niekoniecznie. Stało się tak, jak powiedziałem. Dobra, wybiłem gościa z bramki całkowicie. Jezu, dobrze tu byłem, dobrze, że tu byłem, dobrze, że byłem, <laughs> dobrze, że gościa z bramki wywaliłem. O, ten się ładnie bawi. Dobra, okej, jest, mamy to. Pierwsza bramka i to moja jeszcze. Po mojej akcji, a bo tych dwóch gości gra ze sobą, dobra, to też zmienia postać rzeczy trochę, że oni będą pod siebie może grać. Bardziej. Ała, kurczę, nie spodziewałem się. Myślałem, że będę wyżej gdzieś do tej piłki, tak naprawdę. Dobra, oni robią To czy gracie ze sobą i komitujecie podwójnie piłkę? Co wy robicie w ogóle? Jeden za pleców drugiego mógł walić, ale no... Powiem wam, moi niebezpiecznie tu grają. Ten Neyzerox gorzej chyba na ten moment się sprawuje. Ten jakoś mam wrażenie, że bardziej się bawi ten drugi. Ale mam wrażenie, że też nie ma mojej rotacji do przodu tutaj. Bo goście jadą do połowy do tyłu, ale zaraz nawrotka szybka jest robiona. Ja się będę, powiem tak, ja się będę tyłów trzymał najwyżej. Nie przeszkadza mi to za bardzo. Mogę się tyłów trzymać. No, wyjedź kolego z tą piłeczką.
Okej, no to już gorzej, już gorzej. Dobra, ma to ten typ. No, na szczęście mówię, ten typ już trochę lepiej ogarnia sytuację. Prawdopodobnie niż my, jeżeli chodzi o jakąś grę w powietrzu. Dobra, zdemowany jeden. Ich wcześniejszy bramkarz. Dobra, i czy oni coś robią z tą piłą? Nie, zostawili. Piłka po prostu sobie podleci. Ja ją zgarnę i nic więcej z nią nie zrobię. Zostawiając gościowi z tyłu za moimi plecami. No dobra, jadę. Żeby nie było. Przebijamy piłkę w stronę bramki przeciwnej drużyny. I kolega tego nie trafił, niestety. Neyzerox bez trafienia do bramki. A tam pustaczek chyba był. Praktycznie. No dobra, ja sobie z tyłu będę dalej jechał. Ten Neyzerox, on jest cały czas z przodu. On się nie cofa nic a nic, kompletnie. Dobra, tutaj tylko udawałem. Źle sobie podjechałem, kurczę, jakbym sobie dobrze podjechał do tego, to można było by próbować coś do powietrza. Kurczę, no trochę mnie denerwuje, no nie powiem, że nie, ten Neyzerox cały, ale dzięki temu kolega strzelił ładną bramkę, bo ta piłka fajnie poleciała koniec końców. Jako takie podanie. Gość to ładnie wykorzystał, on ładnie się porusza w powietrzu, ten bladyk. Więc jeżeli o to chodzi, to tutaj całkiem nieźle to wygląda. Dobra. Bierze to, weźmie to zapewne. On tak smooth fajnie się obraca, powiem wam, w tym powietrzu. Ten bladik. No bardzo ładnie to wygląda. Znowu mnie straszy pan Neyzerox ode mnie z drużyny. Straszy mnie znowu tym, że piła wraca. Nie tam, gdzie powinna. Dobra, oni sobie we dwóch grają z przodu. Wszystko fajnie, pięknie, ale ja muszę tutaj coś zdziałać. Kurczę, no gościu, zagrywaj tę piłę do przodu, a nie. Kurde, no zabierają mi tę piłkę. A jeden drugi bez boosta w tym momencie. Dobra, zabieram, żeby nie mieli na linii strzału piłki. Oj, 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 tam zagrał. Ładnie zagrał. Gdybym wiedział, że tam będzie zagrywał, to tam bym się próbował ustawić, nie? No ale nie spodziewałem się, że tam zagra. Myślałem, że raczej górą na blisko puści. Dobra, zabieram też tę piłę. Pozdro. Pozdro 700. Zabieramy piłeczki. I kolejną.
Dobra, on się tu pobawi. Może się nic nie stanie, wiecie. W 30 sekund może dwóch bramek nie dostaniemy w razie W. Przeciwnicy się nie wydają aż tak mocni, żeby mówię, że mogli nagle przycisnąć z bramkami. Nawet jak odpuszczę może sobie już obronę, chociaż, no kurczę, z przyzwyczajenia podjadę do obrony. O, ale podałem im, podałem, ładne podanie. Ale oni tego nie wykorzystują, my też tego nie wykorzystujemy. Nikt tego nie wykorzystuje dosłownie. Wręcz bym powiedział. Okej, piłka pod bramkę i nic z tego się nie dzieje. Dobra, ja mam gola i asystę w tym meczu. Mogę być chyba z siebie całkiem zadowolony. Dobra, odbijamy tę piłę, ona już nic się z nią nie stanie, z tą piłką już. Proszę bardzo, MVP nawet weszło. No i super. Fajnie, szkoda, że wszyscy powychodzili z meczu. No już to już był za duży poziom dla przeciwników, zdecydowanie. Jest gol, asysta, save, dwa strzały, no i ten mecz był pełny, można powiedzieć, nie? To był taki cały mecz, fajny, rozegrany. Casual, trójeczka, może się znajdzie mecz jeszcze. Fajnie by było. No trójki też są w porządku, aczkolwiek mówię, ja chyba najbardziej lubię dwójki. Trójki są już też trudniejsze o tyle, że faktycznie jak macie trzy osoby na rotacji, to ciężko taką pustą bramkę, nie? Bo na dwójkach, no jak wam akcja nie wyjdzie, no to już z tyłu jest problem. Chociaż nie, dobra, no trójki minimalnie mniej lubię niż dwójki, ale chyba tylko i wyłącznie właśnie dlatego, że dwójki są bardziej dynamiczne, nie? Bo na trójkach często może być tak, że jest dosłownie cały czas 0-0 i się nic nie dzieje. Czasami. Chociaż na tym wyższym poziomie, jak wtedy graliśmy, no to tam akurat nie był spocuch cały czas na trójeczkach. O, Shepard przeciwko. No nieźle. Dobra, okej. Boty się usuwają. Trafiamy na ludzi w tym momencie. Ja nic z tym nie robię. Oj. Nasi też z tym nic nie robią, ale to mówię, takie... Się nie dogadaliśmy, ewidentnie. Ten jest ustawiony, żeby chyba coś tutaj uderzyć. Ale udało się go przeciąć. Ja tylko zabezpieczam bok i wracam się. Dobra, i co? Ja się przygotowuję do wyjazdu. Oj, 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 szkoda, szkoda. Gość był pod piłką, to moja był. Wydaje mi się, że to była moja piłka tutaj. Ja miałem fajny motyw, żeby coś z tego zrobić. Od tyłu jadąc.
A gość długo pod tą piłką został. Nie spodziewałem się, że jeszcze będzie coś z tego robił. Co on by z tego zrobił? Do góry by to odbił? Nie wiem, nie wiem. Wydaje mi się, że ja tu miałem jakiś priority. I dobra, na razie tak. On nade mną, ja się wycofuję. A tu trzeba tak z głową się wycofać. No, zostałem do tej piłki do ostatniej sekundy. Dobra, oni jeszcze coś z tego robią. No i ciężko, ciężko. Ciężko to, od boku, od boku tylko i wyłącznie. Tutaj próba od boku dałaby coś pewnie. Niestety. Też mam wrażenie, że za długo tutaj się zasiedziałem na tej pozycji. Okej, ten z lewej nie pojechał. On na awku? No tak, gość na awku, a co? A co? Na awku gość, nie widać? Brońcie sobie. Dobra, no dobrze wiedzieć. No niestety, to już jest dysproporcja za duża. Będzie. Ten mecz byłby fajny, gdyby ten gość grał. <laughs> Myślę, że mógłby być fajny. Przeciwnicy są fajniejsi już niż poprzedni. O, dobra, wrócił do gry. Okej, pytanie, jak nam by się tu grało. Dobra. Kurczę, też no już tak długo, długo siedzi, myślę. No dobra. Gość bez boosta może wycofa. No nie wycofał. <laughs> Jak było widać. Właśnie, no nie wycofał. Dobra, i czy ktoś od nas coś z tego zrobi? Weźmie tę piłę? Zagra gdzieś dalej jeszcze? No, niekoniecznie. No dobra, to przeciwnikowi wystawiłem, ale nasi są na plecach. Więc z tym nie powinno być problemów. Chociaż nasz kolega tutaj bez boosta całkowicie. Jeździ na oparach dosłownie. To miało jakąś przyszłość, powiem wam, to uderzenie. I na pustaczka. Oj nie. Jeszcze ja zrobiłem czystą dobitkę. O, i nie obronili tego. Dobra, nie spodziewali się. Wyszło coś z tego, koniec końców. Tu się spodziewałem, że chłop na pustaczka wali. W ostatniej chwili, tak, gość się zamotał tam, nie spodziewał się, że ta piłka będzie tutaj jeszcze leciała. No dobra. <laughs> Jeden gol, 3 save'y, jest dobrze. Jest dobrze. Dajemy jakoś radę. Trzymamy się jeszcze w tym meczu. Żeby nie było. On to ojoj, dobra.
Zagrywam w prawo do środka i... Ty, no gol z tego wyszedł. Gość się zesrał znowu w obronie. No okej, to miało być podaniem, ale koniec końców podanie w światło bramki poszło. Gość się zawinął źle i w okienko. No okej. Wracamy do meczu. To ja wracam sobie po boosta. Na pewno. Siedzimy z tyłu i w razie czego gramy do przodu. No ten chłop się zawalił w akcji strasznie, dwa razy. I to ten sam chyba, nie? Dwukrotnie się zawalił. Przy tym. Oj, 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 odbitka, odbitka. Oj, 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 co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Chłop chłopu piłkę kradnie cały czas. Ale żeby chłop chłopu, tak? Dobra, odbijamy ją na drugą ściankę. Ładna piłka w ogóle. Wyszła, niestety nie dla mnie. Nie dla psa ta piłka. Dobra, moja drużyno. Zrobiliście sobie o, gość dwa save'y teraz nabił. Bardzo dobrze. Co prawda ta piłka tak 2 na 10 szła do bramki i w sumie obrona z tyłu była, ale gość dwa save'y zarobił. Przynajmniej punkty są. Także gituwa. Dobra. Okej. Teraz ja zarobiłem jeszcze save'a. Fajnie, fajnie. Pięknie. O kurcze, pieczone się nabiłem z gościem. Ja bym do przodu chciał pojechać bardziej, żeby ktoś przyspieszył. Zwolno na razie. O, dobrze weszło to! Mam wrażenie, że przypadkowo całkowicie, ale weszło. No gość tak uderzył w sumie, ale ładnie, ty. Ponad trzema osobami. Idealnie poszło na lewy słupek, na dalszy słupek. Super to wyszło. No i cóż. Oj, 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 nie wziąłem tego. O, dobrze nie skakałem, powiem wam. Jak ja bym tam skoczył w piłkę, to ją wbił na samobuja. Byście samobuja tu widzieli, okej. Nie wziął tego. Ja później też tego nie wziąłem. To jest fakt. To leci w naszą bramę. Nie? Nie leci jednak. Pozdrawiamy naszą bramkę. Czy oni tego wykorzystają? Nie wykorzystają tego. Overtime. Dobra.
Może odpuszczę. Odpuszczę tylko po to, bo nie mam czasu na overtime teraz. Nie, no nie mogę tak łatwo odpuścić. <laughs> Save'a se zarobiłem za to jeszcze. Dobra, dobra, dobra. No oj, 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 tu piłeczka była. Niedobrze tak trollować swój zespół. A my musimy stracić bramkę albo ją strzelić szybko. Dawaj, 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 dawaj. Albo niech strzelają, a ja to puszczam, albo my to strzelamy. Dobra, uderzyłem w piłkę. Muszę ją pchać do przodu, ja wyjeżdżam teraz z bramki. Nie interesuje mnie to. Wyjeżdżam z bramki, lecę tylko do przodu. Na ten moment. Okej. Aj, mógł to bić. Aj, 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 wybił mi to spod mordy. Dobra, na pustaczka bijcie, przeciwnicy, no. Pustaczka macie. No co, oni nie mogą nagle bramki strzelić? Trzy bramy nam wpakowali szybko. Dobra, dawać, dawać, dawać. Ja teraz tylko z przodu stoję już. Ajajaj. Może się nie powinienem ruszać po prostu. I to wejdzie wtedy. No dawać, ja bym chciał wygrać, ale muszę wyjść z domu za moment, ty. Troluje mnie overtime w Rocket League. Dobra, i... No nie, najgorzej. Dobra, bramkarza rozwaliłem. Dobra, strzelam to, po prostu ja to strzelam. No musiałem to zrobić. Przepraszam wszystkich widzów. Musiałem już to strzelić, abyśmy skończyli ten mecz po prostu. O. No dobra, ja myślę, że w tym odcinku w takim razie, proszę państwa, to było na tyle. Udało się zdobyć MVP. Udało się trochę punktów zarobić, także dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.